Ja urodziłem, urodziłem się w, we wsi Zastawie. To była gmina zbiorowa, w Baworowie się mieściła, powiat i województwo tarnopolskie. Urodziłem się dwudziestego pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku w rodzinie, proszę pana, tak mieszanej i rzemieślniczej, i rolniczej. Nie byliśmy biedni, ale też nie byliśmy bogaci. Mieliśmy jakieś dwa morgi ziemi, a ojciec, proszę pana, był tkaczem. Także nigdy nam, że tak powiem, nie brakowało pieniędzy na życie, jakkolwiek skromnie się żyło. Na przykład myśmy mieli taką, taki domek, z dwóch pokoi się składał takiej komórki, ale wodę braliśmy u sąsiada, była studnia taka pompowana u sąsiada. To jakieś sto metrów od nas po wodę się chodziło. Ustęp był, proszę pana, pięćdziesiąt metrów od domu, też na obrzeżu, przy granicy, także. No i a ojciec, jak mówię, był tkaczem, budował piece grzewcze z kamyczków, z takich płyteczek. No i chwytał się każd-, każdej pracy. W czasie na przykład przedgromiczną odlewał gromnice takie metrowej długości yy, yy, świece. Yy, najpierw był tkaczem takim, zakład miał taki, znaczy warsztat miał taki prosty, ale była w swoim czasie, już nie pamiętam w którym roku, wystawa ziem wschodnich w Tarnopolu i on pojechał ze swoim warsztatem na tę wystawę. I był tam jeden dzień i naraz przyszedł jakiś pan i mówi, proszę pana, ja też jestem, przyjechałem tutaj z Zaleszczyk, mam warsztat żakardowski i nie ma miejsca, czy pan by mi nie zrobił miejsca? No to ojciec momentalnie swój warsztat do kąta i tamten warsztat wprowadzili. No i proszę pana, ojciec już tam przez te dwa tygodnie, te, ta wystawa trwała, to już swoim warsztatem się nie zajmował, tylko tamtym warsztatem cały czas. No i ten pan zobaczył, że taki zainteresowany, namówił go na kurs, pojechał do niego do Zaleszczyk na kurs. I proszę pana, po powrocie przyjechał i zrobił sam żakardowską maszynę. I na tej maszynie produkowaliśmy ręczniki i serwety na stół. Piękny. No i niestety nie mam ani jednego egzemplarza, bo, bo wszystko sprzedawaliśmy.
No tak.
Proszę pana, teraz jeżeli chodzi o mnie, skończyłem, poszedłem do szkoły mając sześć lat.
Cztery klasy zrobiłem, no ale chciałem się uczyć. No i męczyłem ojca, męczyłem. I wreszcie, proszę pana, złamał się, no i załatwił lekcję u nauczyciela szkoły powszechnej. Miał mi dawać lekcje, ale te lekcje tak wyglądały. Odrobiłeś te lekcje? Tak. No to następny. W ogóle nie uczył mnie. No ale do piątej klasy, wie pan, wszystko przerobiłem, no ale roboty ręczne. Jak? Jak udowodnić robotę ręczną?